No więc miałam już iść w kierunku domu, ale jeszcze skręciłam za kukułką. I oprócz tego, że znalazłam świeże uszaki, to wreszcie znalazłam żółciaka siarkowego, tylko że on jest jeszcze bardzo, bardzo młody, ale jest przepiękny i pewnie tutaj wrócę za parę dni. Mamy piękne, stare, powalone drzewo, a tutaj młodziutkie owocniki żółciaka. Jest po prostu tak mięciutki, taki jest jędrny. Wspaniały. Powiem tak, korci mnie, żeby go zerwać, ponieważ taki młodziutki owocnik żółciaka siarkowego jest najlepszy, najsmaczniejszy. To jest taki po prostu najwspanialszy. No i tutaj rośnie. Mam go. Znalazłam mojego pierwszego żółciaka w tym roku. Widać, że one tutaj później rosną. Rozejrzę się jeszcze po okolicy. Może znajdę większe owocniki, a jak nie, to chyba wrócę po te. Chcę wam go pokazać, bo on jest mięciutki jak gąbka. Jest cudowny. I pachnie siarką. Zapach świeżutkiego żółciaka i ta kukułka. I to miejsce dzikie, w którym jestem. Coś wspaniałego.